Hej, już jest nowa gazetka Aldi dostępna od czwartku czwartego września do soboty szóstego września, a w niej mega promocje. Od pierwszego września do szóstego września tydzień super cen, a w nim figa druga sztuka osiemdziesiąt procent taniej oraz parówki z szynki Krakus drugi produkt dziewięćdziesiąt procent taniej. W Aldi super promocje, nawet siedemdziesiąt cztery procent taniej. Skorzystaj już dzisiaj. Świeże warzywa i owoce do sześćdziesięciu procent taniej, między innymi owoc granatu jedyne trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy oraz papryka czerwone pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy oraz piękne kwiaty takie jak wilczomlecz okazały lub jeżówka w cenie osiemnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Weekend super cen w Aldi, filet z piersi kurczaka z chowu bez antybiotyków w cenie dwadzieścia osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za kilogram, burger wieprzowych proteina w cenie dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Sok jabłkowy Tymbark dwa plus jeden gratis, miks tłuszczowy Finu drugi produkt pięćdziesiąt procent taniej. Kolba kukurydzy w cenie dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za sztukę, kapusta stożkowa w cenie sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za kilogram. Od poniedziałku do soboty promocja aż minus osiemdziesiąt procent na wybrane produkty, między innymi maliny w supercenie dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za dwieście pięćdziesiąt gram oraz marcheweczki w cenie trzy złote i dziewiętnaście groszy. Super sobota w Aldi. Kawa Dallmayr w cenie czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy przy zakupie dwóch sztuk. Rzodkiewka Pęczek w cenie jeden złotych pięćdziesiąt dziewięć groszy przy zakupie dwóch. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi promocjami, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał, a nie ominie Cię żadna korzystna oferta.